Siemanko, dzisiaj zaczynam nową serię. To jest seria, będzie seria z Euro Truck Simulator 2. <clears throat> Nie będę wszystkiego wam puszczał, tak samo jak już nie puściłem tego, nie nagrałem tego początku, bo stwierdziłem, że po co. Ale wybierzemy sobie jakąś trasę, nie wiem, z Poznania do Berlina na przykład. Albo z <clears throat> Wrocławia. Z Wrocławia do Pragi. Mercedesem. Tak, bierzemy to Mercedesa. Gram na ustawieniach ultra, więc jest fajnie. Dobra. Gdzie mam jechać? W prawo. To jedziemy. Uderzymy? Nie, jesteśmy koksy. Trochę zgłośnimy. Tak, żeby było coś w ogóle słychać. To jedziemy. Nie podoba mi się wnętrze tego Mercedesa. Brzydki jest. Bosko, akurat na czerwone światło. Żeśmy się złapali. <clears throat> Ale podjedź, bitches. Na moim kanale jutro powinien być Portal 2. Jeszcze dzisiaj powinien być nowy odcinek z Minecrafta, niestety na nowej mapie. Więc nie wiem, bo zapomniałem sobie ze starego komputera po prostu skopiować. Save. Widzicie, jakie jestem tępy. Bosko, znowu czerwone. Nam to się udaje.
Będę dawał odcinki z BFA, trójki, tylko na multi, Saints Row 3, ze Skyrima, Far Cry'a, Hitmana, ale to tak możecie czekać do połowy, No tak mniej więcej do połowy przyszłego roku to wszystko się powinno pojawić. Więc wiecie, jakie to powinno być. Tak. Dzisiejszy odcinek to będzie tylko ta trasa, nic więcej. Bo nie mam czasu na nagrywanie, niestety. Chciałem jeszcze z wami pobyć trochę, ale wiecie, nie mogę. Światełka. Dobra hamulce mają te ciężarówki, muszę to przyznać. Muszę to przyznać, naprawdę dobre hamulce mają. <clears throat> I w zakręcie kolejny bieg. Dobrze, bitches. Wybierzemy sobie tą nawigację, bo jest najlepsza według mnie. Czytelne zegary nawet to auto ma. Muszę przyznać. Nie wiem, czy już wcześniej powiedziałem, gram na ustawieniach ultra. Ta gra zbytnio dużych wymagań nie ma, więc każdy, znaczy każdy, kto ma naprawdę jakiegoś ze średniowiecza komputera, to sobie w to nie pogra, to nie, ale taki komputer nie jest sprzed 6 lat. Jeszcze powinno ucisnąć to, przynajmniej na najniższych wymaganiach. A moje wymagania komputera, mój sprzęt macie wypisany na kanale. Tam mam wszystko wypisane, jakie mam części, jaki proces, znaczy tam jest tylko wypisane, jaki mam procesor, kartę graficzną i ile RAMu, o ile dobrze pamiętam. Możecie słyszeć znowu skrzynię biegów tej na moim starym kanale w RBR-ze, więc musicie to wybaczyć. Full gas. Jedziesz pod tą górkę. Bitches. Kolejny bieg. Naprawdę fajne tereny tu są. Grafika też jest ładna. Muszę sobie jeszcze <clears throat> w przyszłości dokupić kolejny dysk na filmy. Ale to w przyszłości.
Więc wiecie. Fajnie, bo nie mam limitu już na YouTube, to nie muszę patrzeć cały czas na zegarek. Je, 14 minut, zaraz kończymy. Teraz mogę odcinki nawet po godzinę wsadzać. Przed chwilą próbowałem nagrać znowu, drugi raz teraz to nagrywam. Wcześniej jak nagrywałem, to film miał, nie wiem, chyba 18 jakoś minut. 18 albo 17 minut. I po prostu już ważył ponad 20 giga. Postaram też się skombinować kamerkę jakąś, żebyście widzieli, jak ja jeżdżę w tej grze. Żebyście widzieli kierownicę, w ogóle wszystko. Nie? Więc się postaram po prostu. I też będę zaraz zbierał pieniążki na... Czekaj, pieniążki, jak ja ładnie staram się mówić, ja pierdzielę. Będę zbierał kasę na nowy mikrofon. Bardziej czuły, bo ten jest... To jest sami jak oglądacie te filmiki, słyszycie, jaki mój głos jest cichy. Więc po prostu... Sorry, ale... Postaram się to zmienić. Kij z tym, że przekraczałem prędkość, to na razie nie ma fotoradarów. Więc możemy jechać tyle, ile jedziemy. Więc 86. Bitches. Tutaj nogę z gazu odejmujemy. Teraz znowu dodajemy gaz. I pod górkę. Nie wiem, ile to auto ma biegów. Większość aut chyba ma 12 z tego, co kojarzę. Do 50. No co jest, roboty drogie, bosko. Kabel z myszki mnie wnerwia przy pedałach tam. Moja kierownica to Easy Touch 2035 Will City. Fajne jest. Polecam. Puścimy sobie jakieś radyjko.
Więc tyle.
Studio, duszno, ukrop za oknem, chuj w to, czas pluć wprost, mic za plujką, wieża, stary technik, stare słuchawki, nie żal Soundforge lub acid, bo to tu działa mi tak zmiksuje ktoś.
Dupa, co ja robię.
Lub DJ Zero wrzucą to na bok. Moje skills, niedrogi sprzęt.
No, bitches. W ogóle co ja zrobiłem? Ja z szóstki chciałem startować. Na 30, what the fuck. Bitches, nie hamuj tak. Już bym mu w dupę wjechał. Byłby ciężarówkowy anal. Postaram się też nagrywać wszystkie filmiki w 1080p. Więc <laughs> będą jeszcze więcej zajmować, ale na razie będą 720. Jeszcze mamy 2 godziny do czasu do dojechania na miejsce. Więc nie wiem. Ja pierdzielę, chyba nigdy tam nie dojedziemy. O! Może dojedziemy. Ice. Przewertuj. Nie. Sorry za cięcie. Ja mama weszła do pokoju. Jak teraz nagranie mi nie wyjdzie, to się wnerwię. Ściułanie pod latarnią. <clears throat> Jeszcze 2 godziny czasu na dojechanie do miejsca. Tyle gaz. O, flaga Polski. Machniemy sobie na mapę. Ile jeszcze nam zostało? Uuu, dużo. Nie, to jedziemy dalej. 9. bieg, nie można się pierdzielać. Trzeba jechać.
I też następne filmiki będę miał tak, że głos będę nagrywał osobno. Z Audacity będę nagrywał głos. Bo jak ja nagrywam, bo ja teraz nagrywam Frapsem, tak jak większość pewnie. I ja to nagrywam tak, że ja Frapsem i nagrywam dźwięk z gry i mikrofon. A jak będę nagrywał osobno mikrofon i dźwięk z gry, będę to po prostu lepiej zrobić, nie? Że ja będę lepiej słyszalny. Więc moje filmiki ulegną poprawie. Sorry, teraz jadłem. Dalej jem. Dobra, połknąłem. I gniew. B, I, C, S. Jedziemy prosto. Ktoś tu musiał nieźle świrować oponami. Do 80 bitches, tak? 10. bieg. Piłkę to padnie do stawu. Ja jestem ciekawy jednej rzeczy. Jak ktoś by mi mógł napisać w komentarzach, ile trzeba mieć widzów do jakiegokolwiek partnera, jakiegokolwiek po prostu. Tam z tego co ja dobrze pamiętam, to chyba 3000 widzów trzeba mieć. Żeby mieć takiego partnera, który pieniędzy nie daje, ale po prostu już ma się tego partnera, co nie? Więc bardzo bym był wdzięczny. Nie ma to, żeby ciężarówka wyprzedzała auta osobowe, co nie?
Tak cyk, od nowa, Boży dar. Boży dar. I 90 bitches. No, dobrze, czym szybciej będziemy jechać, to tym szybciej dojedziemy na miejsce. Jeszcze 37 minut, no ja pierdzielę, na pewno to nie dojedziemy na czas. <clears throat> Sam wiesz kogo. Jak ja się nie umiem doczekać, aż będę mieć tego BF-a, po prostu będę w to no life'ił całe dnie. Jeszcze jakbym to miał przed przerwą świąteczną, to ja pierdzielę, ile z tego odcinków by było? No dziennie przynajmniej dwa. Teraz tutaj mi te zakręty trochę nie wyszły. Rzucimy sobie do dziewiątki. Sens. Do 50, tak? A to ja do 60. Był Rio i to. By być karkiem. No jeszcze 3 minuty nam zostały, to na pewno nie zdążymy. No jeszcze czerwone światło, bosko. Już stracę iskrę. Tutaj dobrze pamiętam, odblokuje nam się. Zaraz zobaczymy. Nie, jednak nie. Zaś rondo. <clears throat> Ale czy inaczej myślą. Dobra, to jedziemy, bitches. No, agencja pracy teraz jest odkryta. Bitches, bitches. Dobra. Jedźcie, ziomki. Teraz trzeba... A nie skosiłem znaku. Jestem koksem. <clears throat> Dobra, dojechaliśmy. 107 litrów spaliliśmy. I bitch, drugi poziom. Nie, pierwszy poziom. Materiały wybuchowe pierwsze. Ten gazy. Płyny łatwopalne. Czy długi dystans. Ładunek o wysokiej wartości. Damy... Długi dystans. Zastosuj. Dobra, dzięki, to było na tyle w tym odcinku. Nara. Strzałka.